Ale tak przy okazji chciałem Wam pokazać parę rzeczy z, też z Gyeona oczywiście, ale od takich zupełnie domowych spraw, czyli tak, pierwsze co, ten produkt, to taki dla leniwych produkt. Na szmatkę wcieramy w autko, najlepiej na szmatkę, nie? Bo się później ciężko wyciera. Wcieramy w autkę, drugą szmatką jeszcze docieramy i tak po temacie. Taki, taki też jest może na, na, jeżeli macie jakąś powłokę ceramiczną, to też na to możecie użyć sobie tego produktu bez problemu. Hydrofobowość takie trochę podbija jakby kolor i, i takie tam, wiecie, pierduchy, nie? Ale, ale trybi, działa, może być. I to jest taki pochodna takiego troszeczkę, bo on ma tam skład ceramiki, takie krzemiany ma tam sobie. Oczywiście tutaj, żebyście nie byli zaskoczeni, tutaj nie będzie jakichś super, hiper długich odległości wytrzymywania na samochodzie. Tutaj to jest tam w granicach paru miesięcy, to tutaj jest, to i tak jest bardzo dobrze. Jeżeli wytrzyma trzy miesiące nawet, albo co, co dwa miesiące popsikać na szmatkę i wytrzeć po myciu, to dobrze, to może być. Ten produkt jest zdecydowanie droższy od tego. To jest taka mini powłoka ceramiczna, ja to tak nazywam. Takie do psikania sobie dostajecie na szmatkę, tak? Psikajcie na mikrofibrę i dopiero wcierajcie i to jest taki produkt. Ten tak do sześciu miesięcy Wam wytrzyma, ale też nie bądźcie coś tam super wymagający. To są produkty, które się wciera, wiecie, i, i, i tak naprawdę po chwili one są jakby gotowe. One są tanie, stosunkowo tanie oczywiście, także tutaj nie, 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 nie spodziewajcie się jakichś tam spektakularnych wyników. Maks pewnie sześć miesięcy, tak jak producent pisze, a tak trzeba liczyć pewnie ze cztery. Dobra, kolejny produkt, już dla, dla takich zaawansowanych kolegów, jakbyście sobie chcieli, to jest tutaj fajna powłoka i to można jeszcze prywatnie kupić. To jest ceramika. I teraz jak ktoś by był, ktoś jakby był zainteresowany, ona się, to się sprzedaje w takich pudełkach. Tak jak każda ceramika Gyeona, szmateczki do tego, żeby sobie położyć, tak. Najważniejsze dla Was, koledzy, jak jeszcze nigdy nie mieliście do czynienia, to takie tutaj jest takie łopatologiczne. W każdej, w każdej ceramice Gyeona jest taka instrukcja, tak? I tu są różne powłoki, zobaczcie. Jedna, druga, my o tej mówimy i tu jest po kolei. Jak ktoś nie potrafi czytać, to potrafi sobie oglądać obrazki, tak? To jest bardzo proste. Może sobie, może się sobie z tego wspomagać, tak? Tu jest jeszcze kolejna. No i druga strona, oczywiście to jest ta pierwsza strona, to jest w ten sposób, nie wiem, czy Wam ktoś to pokazuje, ale tak to wygląda. Tu jest taka dosyć tania powłoka, tak, po kolei. Tu są różne różnice powłoki, oczywiście wszystko tu jest pokazane. Także jeżeli macie stresa, że jak, jak czegoś w razie czego nie, nie zrobić, czy coś tam Wam nie wyjdzie, no to, to tutaj jest jeszcze ściąga, także tutaj to jest takie ciekawe i dlatego pokazałem. Tylko dlatego, bo niektórzy się bardzo boją, pytają, czy, czy, czy dadzą radę. No tak, dasz radę, przecież, że tak, nie? Tu jeszcze są takie, żeby na samochód przykleić. Tu macie sobie, możecie wpisać sobie nawet jeżeli robicie klientowi, a nie macie jeszcze certyfikatu, ale to już jest taka powłoki przed certyfikacją waszego warsztatu, to tutaj właśnie sobie wpisujecie Jaka powłoka została wykonana i tu jest data, tak, tej pokona-, położenia tej powłoki. No tu są takie jeszcze, że wam tak pokażę, może tak na szybko, bo nie mam tak dzisiaj czasu za bardzo, walczę z tym z tyłu, tym trzeci dzień z tym Raptorem, już walczę, wyciągnąłem w końcu z niego ten połysk i takie dozowniczki, pierdoły takie tam, wiecie, dla bajerów, nie? Od razu wam coś podpowiem, koledzy, bo jak ten padzik, on jest taki nawet, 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 tam to nie rzutuje, tak? Tylko zobaczcie, on jest w stosunku do tej, do tej szmatki, on jest bardzo, bardzo, prawie, prawie, widzicie, jak zosta-, zostaje, tak, to zostaje. Ja dla pewności sobie zawsze tutaj ten centymetr ucinam. Nie cały centymetr, tak z siedem osiem milimetrów. Tu ucinam, bo wtedy to mi bardziej tu zachodzi jeszcze. I jak macie jakieś takie podjazdy, jak jest, jak jest maska czy coś, to czasami ta gąbka potrafi się tutaj lekko wychylić, wiecie? I tutaj mi raz coś takiego się zdarzyło i od tamtej pory jestem czujniejszy i tutaj możecie dotykać maski czy tam jakiegoś elementu i on taki się przematowieje, taki się zrobi, bo to tego plastiku trochę. Także ja ucinam, ten kawałeczek tutaj jest ucięty i jest już święty spokój. Jakby te, te szmatki były troszeczkę szersze, to by było super, bardziej fajniej by było. No ale, ale tak jest jak jest, tak? To są takie powłoki, że tutaj naprawdę nie ma co, kładziesz małymi elementami i od razu wycierajcie, praktycznie tam macie dziesięć, w zależności jaka jest temperatura w warsztacie, dziesięć dwadzieścia sekund, ale polecam, żeby tak około dziesięciu to już maks i wycierać, bo później tego nie dotrzecie, maszyną to musicie zdejmować i jeszcze raz od nowa to robić, także mm, taka, taka rzecz, tylko dla ciekawości już tam wam podpowiem. Ja dzisiaj będę kładł ceramikę profesjonalną z gwarancją wieczystą. To jest e, najbardziej flagowy produkt Gyeona, jaki w ogóle istnieje. Tutaj też jest e, taki hologramowy taki e, ten i oczywiście pod, pod moim paznokciem jest numer seryjny tej ceramiki. Jedna ceramika, jeden auto, numer seryjny i gwarancja wieczysta. Także tego nie mogę wam pokazać, bo to się nakleja na auto, to się nakleja na... drugą się nakleja na, na tą kartę, to się dosta-, to dostaje klient, tak? Tu są felgi, które muszę jeszcze zrobić. One będą zdjęte, tak? I one tutaj klient sobie zażyczył ceramikę na te felgi, ale mm, ja mam ceramikę na felgi, bo jest trim i rim. To są dwie takie pośrednie ceramiki. To jest do plastików, a rim jest do, do tego, do, do kół. Ale ja dzisiaj do kół użyję tej ceramiki. To jest ceramika do, do lakierów mat, żeby mi nie dała żadnego połysku, jakichś dodatkowych, dodatkowych, dodatkowego, że tak w cudzysłowie, światła, tak? I te będę, tą ceramikę będę kładł na koła i ona też spokojnie sobie poradzi z tymi kółkami. Tutaj to nie jest samochód wyścigowy. On tutaj bardziej chce, żeby po prostu to było łatwo się myło.
I on tutaj wytrzyma bez problemu ta ceramika. Także to zastępuje ceramiką przewidzianą na, na felgi, zastępuje ją matą, matem. A tam u góry z tyłu widzicie ta buda, ona jest taki plastik, ma ładny z góry, taki matowy, nielakierowany. I do tego użyjemy tej ceramiki. I to byśmy mieli prawie że wszystko. Lakier, jak widzicie, już jest wyciągnięty, wyprostowany na amen, pełne szkło. No i biorę się do, do pracy, tak? Także chciałem Wam pokazać tylko tak na szybkęsa, że nie ma strachu, jeżeli kupicie sobie ceramikę, to w środku jest pełna instrukcja i sami możecie sobie to zrobić, tylko pamiętajcie, że to wszystko się tak łatwo mówi i to się wszystko tak łatwo pokazuje na filmach, to jest zupełnie wszystko zawsze dobrze wygląda, wygląda. Ale to są trudne rzeczy, najtrudniej przygotować jest samochód. Zobaczcie, auto już jest nieoklejone, bo ja nie muszę już go oklejać. Kładziemy ceramikę, autka nie oklejamy. Nawet jak Wam wyjdzie, jak tu to są, są te, te, te gumy są, tak? Jak Wam ceramika wyjdzie, która nie jest przewidziana do gum, czyli ta właściwa na lakier, to się nic nie stanie, tam ona nie pobarwi, ona jest przezroczysta, także tym się nie stresujcie. Dobrze jest tak jechać obok, a do gum zrobić właśnie tą drugą ceramiką, ale tak jak tylko mówię w praktyce, jak wygląda, że to czasami jak Wam coś tam wyjdzie, możecie sobie kupić dokładnie jedną taką ceramikę i też pokryjecie sobie plastik i, i gumę i ona też nie pobrudzi. Także tutaj takie trochę mity trzeba obalać, bo tych ceramik jest do wszystkiego pełno, ale w razie awarii to tutaj jak coś Wam wyjdzie, to się też nic nie będzie działo, tak? Będzie po prostu Wam tam woda uciekała, będzie widać, że ta ceramika tam siedzi, bo to będzie widać, tak faktycznie, ale, ale nie przebarwi, o to mi chodzi, tak? Także tutaj to macie to tak pokazane pokrótce, w środku jest wszystko, co potrzebujecie i łącznie z tą instrukcją. Najważniejsza rzecz, koledzy, to odtłuszczacz. Musicie mieć odtłuszczacz. Ja Wam już pokazałem na innych filmach o pastach Gyeona, jaki odtłuszczacz używam. Musicie mieć ten odtłuszczacz i na pewno kupcie sobie dobrą ma-, pa-, ma-, taśmę maskującą. Widzicie, ja kupiłem taśmę polską, bo ja, tak jak podkreślam, ja lubię polskie produkty. Lubię je pokazywać, ale no znowu zostałem rozczarowany, bo kupiłem dobrą, na próbę kupiłem kilka, kilka, kilka tych no, taśm i się okazało, że później po zakupieniu całego kartonu dostałem jakieś, ja nie wiem, może stare leżały gdzieś tam u jakiegoś sprzedawcy i oklejały mi się tutaj, z tym Raptorem walczyłem strasznie, poszły mi trzy taśmy i musiałem przejść na taśmę taką już firmową. Nie szło pracować, nie, nie szło pracować, się odklejałem i tutaj od tych wszystkich plastików to wszystko mi odchodziło, taśma od taśmy się odklejała, masakra. Także taśmy sobie dobierajcie dobre, bo to też czasu Wam jakby skróci tej pracy. No i tylko na tyle, no i co? I do dzieła, tak? I pamiętajcie, że małymi elementami i zachodźcie, tak? Jeżeli wycieracie, to za, jeżeli tu zrobiliście, to na drzwiach położyliście kawałeczek, wycieracie, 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 wycieracie dalej, aż tam będziecie pod światło widzieli, że smug już nie ma, tak? Przecierajcie. Dwie szmatki. Tutaj w tej profesjonalnej, nawet w profesjonalnej jest instrukcja dla detailerów.
A tutaj w tej profesjonalnej jest tych szmatek bardzo, bardzo dużo. Tu jest na każdy element praktycznie po dwie szmatki mo-, można sobie użyć. I niczym innym tutaj się zestaw nie, nie robi. Tak samo jest tutaj z, z tymi tutaj, cała reszta jest podobnie. E, także wycieracie. Aha, i jeżeli kupicie sobie Synchro na przykład, to u, u sprzedawcy dokupcie sobie tego. Ja wam powiem dlaczego. <clears throat> To pół elementu użyjecie i to do kosza. Następne pół elementu, kolejna szmatka, bo zobaczycie, jak się będzie tarło. Ona, ona momentalnie, zobaczcie, po dziesięciu sekundach trzeba wycierać ceramikę, zacząć wycierać ceramikę. Ja tak robię. Później nie docieram, mam za ciepło w warsztacie tutaj i, jest, i, i nie, nie dotrzesz. Ale, po, ale jeżeli ona tak dostanie tej ceramiki, jak wycieracie ją, znaczy wycieracie, jak ją kładziecie, jak kładziecie tą ceramikę, tak? Innymi szmatkami wy, wycieramy, tak? I znowu na, na, nalewamy ceramiki, nalewamy, nalewamy i znowu kładziemy, kładziemy, kładziemy i ona dosłownie po dwóch, trzech minutkach ona tutaj się zrobi taka już nieprzyjemna i będziecie czuli, jak po samochodzie ona idzie zupełnie inaczej. Do, do, do kosza i bierzcie nową i zobaczycie, jak przyspieszycie. Zróbcie pół następnej drzwi do kosza, także tego to musicie mieć dużo kupionych, dużo rzeczy takich kupionych. A tam nie mówię na jakieś stare auta, jakieś tam, wiecie, jak chcecie sobie sami gdzieś tam popróbować na swoje, to jeszcze prze, przebolejecie sami, bo to dla, dla was i to wasza decyzja, ale dla klientów to dużo, tego dużo, tego musi być naprawdę sporo. A teraz muszę tego diabła zacząć robić, tak mi się nie chce, Boże, ty mój trzeci dzień walczę z tym. Dobra, jadę. Ja używam akurat miernika tej firmy, on jest, to jest dla profesjonalistów. On różni się troszeczkę od, od pozostałych, bo oni mają bardzo dużo tych mierników różnistych. To ta główka tutaj jest, widzicie, ona jest ruchoma. Także ona na takie właśnie samochodziki, które są z takimi różnymi przetłoczeniami, to ona się nadaje idealnie. Aplikacja będzie nas prowadziła przez etap kontroli lakieru. Co mi się przypomina, to, to chciałbym Wam tam podpowiadać. Jak maskujecie, bardzo dokładnie tutaj, żeby Wam ta taśma nie wychodziła, tak jak już kiedyś na starych moich filmach Wam pokazywałem. To jedna sprawa. Druga sprawa, jak tutaj macie taki kawałek plastiku tu z tej strony, tak? I nie chcecie, żeby tutaj ta maszyna Wam pobrudziła go, a Raptory to jeszcze tym bardziej, bo one mają te plastiki takie mocno korbowate, nie takie normalnie, tylko trochę ten design jest taki, żeby on był taki masywny, tak?
To no, masakra, jakbyśmy tu dotknęli gąbką z, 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 z pastą, to, to wyczyścić to jest udręka. I jak maskujecie, to zawsze sobie zostawiajcie taki zapas. Nie tak tutaj tylko, tylko zawsze starajcie się takie dłuższe elementy, tak jak tutaj się kończy właściwie ten element masko-, maskujący. Ja jadę kawałek dalej, zobaczcie, dużo dalej. Drugie lusterko i podobnie, tak? Czyli maskujemy daleko i tutaj daleko zamykamy i ten temat tutaj tych narożników zamykamy, ale daleko. Dlaczego? Dlatego, że będzie Wam tu gąbka szła i ona Wam poderwie tu, a tutaj macie możliwość, że ta taśma, bo nie zawsze się ma fajną taśmę i czasami jak się kupi tańszą taśmę, to ona naprawdę przy dotknięciu sama odpadnie. To jak tak sobie przedłużycie, to te minimalizujecie jakby odrywanie tej, tej taśmy przez maszynę. Taki cwancyk, taki, taki, taka, taka podpowiedź. To oczywiście antenę tutaj dookoła, tak jak Wam na wcześniejszych filmach pokazywałem, taśma pionowo, dookoła, cyk. Tutaj też zobaczcie, tutaj jest bardziej ta taśma wychodzi, ona się kończy, e, właściwie ma element, element do e, polerowania kończy się tu, ale taśma jest aż zawinięta aż tu i przykryta tą drugą taśmą z góry tutaj jeszcze, tak? I tu sobie mogę spokojnie maszyną jechać i tu mi się nic nie wydarzy. I to tylko tak mi się przypomina, także to takie, wiecie, na, na szybkęsa Wam tak pokazuję, bo jako człowiek odruchowo robi, to zapomina przekazać troszeczkę tej wiedzy. I jaka to jest istotna rzecz, tak niekiedy, tak? Dobra, jadę dalej. Czuję się taki zobowiązany, żeby Wam przekazać jedną taką informację. Może to jest taka informacja nieistotna przy okazji tego maskowania, bo ale już zauważyłem nie pierwszy raz. Ja kupiłem cały karton. To są taśmy firmy, widzicie, Bol. I tak, zamówiłem cały karton. Dlaczego? Dlatego, że na, na początku, dawno temu zamówiłem kilka sztuk tych tasiemek, żeby sprawdzić, czy one dają radę i byłem zadowolony, szczerze mówiąc, nawet bardzo. Po zamówieniu całego kartonu powiem Wam szczerze, że się okazało tak, że jedna taśma jest, ten klej trzyma fajnie, inna gorzej ten klej trzyma, tak jakby, nie wiem o co chodzi do końca, ale jest tak, że na przykład na tym Raptorze tutaj ym, oklejałem, oklejałem i widzę, że część też mi schodzi, mimo tego, że auto jest dobrze umyte, opłukane i, i jest gotowe praktycznie do tego, żeby zacząć go polerować. I, ale wcześniej też już tak zauważyłem, nie każda taśma, ale niektóre są takie, że jakby wydawać by się mogło, że mają słabszy klej. Może tak trafiłem, ale yy, powiem Wam szczerze, że ono nawet, nawet zobaczcie sami, ona tutaj już odchodzi, yy, nawet na taśma na taśmie yy, odchodzi. Widać to wyraźnie. No i ona mi tak samo na samochodzie odchodzi. I powiem szczerze, że yy, kupiłem, no wymęczę ten karton, bo wymęczę, tak, ale jak tak słabo trzyma, No to każde dotknięcie maszyny praktycznie mi usuwa taśmę, nie? I to jest duży problem, bo w momencie, kiedy maszyna wam złapie taśmę, to jeszcze, że złapie taśmę i ją oderwie, to pół biedy, ale zawsze na tej gąbce zostanie ten cholerny klej od tej taśmy i trzeba gąbkę zmieniać. No przy aucie tak drogim jak to, powiem wam szczerze, że trochę średnio i trochę żałuję, że nie użyłem innej taśmy, ale tutaj na te auto mi wyszły dwie, dwie takie rolki, a wyjdą jeszcze dwie, także no to tak troszeczkę drogo wychodzi, jak trzy M bym używał, no ale też i auto bardzo drogie. No ale myślałem w dobrej wierze, tak? No myślałem, że pójdzie, że to będzie, ale męczę się, powiem wam szczerze, i, i właśnie czuję się taki zobligowany, żeby wam podpowiedzieć, że z tymi taśmami to jest tutaj różnie. Bardzo chciałem, ja uwielbiam w ogóle kupować z Polski rzeczy, takie tutaj próbować, bo ja tym Norwegom tu pokazuję, że no nie wszystko jest tylko Skandynawia i U S A. Fajne, wiem, że w Polsce się robi super rzeczy i w Polsce są w ogóle super fachowcy i lakiernicy i detailerzy i, i ogólnie bardzo dokładni ludzie, bardzo dokładnie robią swoje, swoje zawody, wykonują. Tu jest taka bardziej taka byle jakość ogólnie, jak ktoś tak przebywa albo przebywał chwilę w Norwegii, to na pewno wie o tym. No i tak właśnie chciałem wam pokazać, że to tak kuźwa nie do końca ja jestem do końca zadowolony z, z tych taśm, nie? Auto, które robię dzisiaj, jest droższe od najnowszego Porsche elektrycznego, także to nie są takie małe pieniądze. No, a szczerze mówiąc trochę żałuję, że okleiłem go na raz tą taśmą. Zobaczę, co się będzie działo. Najwyżej kuźwa zmarnuję trochę czasu, zerwę ją i będę, będę przyklejał normalnie trzy M, bo to nie ma tutaj czasu na zabawę taką, żeby mi tu rysowało, albo jakiś lakier, lakier klej ciągnęło po lakierze, jak będzie mi odrywać tasiemki. Widzicie, tutaj, tutaj double kleiłem i ta, o, tak zjechałem. To też jest taki cwancyk, który możecie sobie stosować, jak macie doklejać gdzieś tutaj, bo wam się tu odrywa i żeby ją jeszcze tutaj paznokciem wcisnąć pod tą uszczeleczkę. Tak zaczynacie, to zaczynajcie zawsze ze skosa. O, tutaj macie, o drugi macie przykład. Ze skosa, bo jak ona jest taka słaba, a tu maszyną będziecie jechali, to to, to złapie i zaraz wam tu po skosie to tak nie złapie od razu. Ale to jak złapie wam maszynka, która by było tutaj, to wam to zerwie, dlatego takie są cwancyki. To przy okazji, <laughs> widzicie. No nie wszystko mi się przypomina, tak? Także, także takie, takie z tą taśmą, tak powiem szczerze, no dziwnie. No, widzicie, o tym, o tym mowa. W ogóle nie trzyma taśma, nic. Nic, a nic nie trzyma. Ona na, nawet między sobą nie trzyma. Ona tutaj nawet tu się odchodzi, zobaczcie to. Słabo to. No nie, no będę musiał zerwać wszystko, od nowa kleić. No myślałem, że no i się trafiła znowu taka, bo to raz na jakiś czas się trafi mi z tego kartonu właśnie taki egzemplarz i no to nic nie da, bo to tylko tak przykleję palcami, to za chwilę oderwie się i, i to jest lipa. No trudno.
Gdzieś tak tyle kładę, tak? Tu będę jechał od, od bo już tamto mam położone. Jedziemy tak, koledzy, tak jak widzicie. Nie za szybkie ruchy, tak? Ona się tak będzie ładnie rozprowadzać, taka ciągliwa jest. Tak.
I odcinajcie sobie element. I w poprzek. Raz przy raz. I tutaj już tak cichutko w hali, tutaj nikt nie, nie, nie wam nikt nie przeszkadza. Żebyście to zrobili dobrze. Do wycierania też dwie różne szmatki. Tak. W kółeczko. Tutaj bardzo dokładnie wszystko wycieramy. Naprawdę tutaj nie możecie zostawić żadnych prze-, przetarć, żadnych smug. Nic takiego nie może mieć miejsca, nie? Bo wyjedziecie autkiem na słońce i od razu, od razu będzie widać, że jest jakaś kaszana zrobiona z tego, nie? Dobra, wytarłem i teraz druga, druga, taka już dla pewności docieranie, takie mięciutka mikrofibra. O. Powtórzcie tą czynność wycierania tam ile. I tutaj zachodźcie, jeżeli ten element robiłem, a ten wcześniej jeszcze przed nagrywaniem robiłem, to tutaj to też wszystko jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz wycieramy, żeby to się takie szkło zrobiło. I już jest ok, tak? I tak element za elementem. Teraz kolejny element tutaj będzie. Aż do, do tego tutaj błotnika. I pojadę od tej strony później dotąd. Tu pokazałem akurat ten, bo dobrze się filmuje. A no ale ogólnie to tak ja zawsze robię od, od tej strony w tamtą stronę, zawsze tak maskę sobie dzielę. Także to takie proste rzeczy są, to nie jest nic skomplikowanego, ale bardzo dokładne, tak? Także tutaj to, żeby wam nikt nie przeszkadzał, nikt nie zagadywał, tylko sobie swój, swoje róbcie, żeby ta praca była super wykonana, tak? Dobra, jadę dalej, kończę, bo tutaj ja muszę pracować, a nie gadać, wam pokazywać.